Co na początek? Chusta czy nosidło? Oto jest pytanie. Podstawową różnicą pomiędzy chustą a nosidłem jest poziom trudności i budowa. Co zatem wybrać? Po pierwsze, w chuście nie czyhają na nas żadne pułapki i haczyki. Niestety większość nosidełek na rynku nie nadaje się dla naszych dzieci. Po drugie, budowa nosideł znacznie odbiega od tego, co możemy uzyskać przy wiązaniu chusty. Niestety większość nosideł zbyt mocno obciąża kręgosłup maluszka, mamy złe podparcie miednicy i ud, przez co właśnie nie nadają się do użytkowania dla naszych dzieci. Po trzecie, nosidło jest znacznie łatwiejsze, ale znacznie trudniej znaleźć to dobre i zdrowe dla Twojego dziecka. Chusta jest znacznie trudniejsza, żeby ją prawidłowo zamotać i właśnie dlatego bardzo, bardzo polecam skonsultować się z doradcą chustonoszenia. Reasumując, osobiście wybrałabym chustę, natomiast rozumiem, że nie dla każdego będzie to łatwy wybór, także nosidło jest ok, pod warunkiem, że wybierzesz to naprawdę odpowiednie. Chcesz poznać inne tajemnice dotyczące opieki i pielęgnacji niemowląt? Nic prostszego. Kliknij subskrybuj i śledź mój kanał, aby mieć dostęp do innych lifehacków dla mam.